Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać moje roślinki. Zapraszam. Zacznijmy od moich kaktusów. Dla przypomnienia lub nowych widzów, te trzy małe mam od kilku miesięcy, a tego dużego, który jest po lewej stronie, mam już od wtedy, kiedy jeszcze nie miałem założonego kanału na YouTubie. Co się u nich zmieniło? Zmieniło się to, że urosły od tamtego odcinka. Bym w sumie chciał dać takie kamyczki, które robiliśmy, dekorowaliśmy właśnie tą roślinkę, ale niestety nie mogę do nich właśnie te kamyczki dać, dlatego że one już mają witaminy w ziemię, dlatego niestety nie możemy tak zrobić. No to co, jak przed chwilą pokazałem dzbanecznika mojego, to właśnie do niego przejdziemy. Dobrze, jesteśmy już u niego. U niego naprawdę dużo się zmieniło od poprzedniego odcinka. Na pewno mogę stwierdzić, że te kamyczki, które dekorowaliśmy, bardzo się przydały, bo jak widzicie, to wybiło mocno do góry, bo wtedy, kiedy jeszcze nie miałem tych kamyczków tam danych, to tak normalnie to rosło powolutku. Jak widzicie, urosło tutaj, w tym miejscu, tutaj i tutaj. Tutaj właśnie nie wiem dlaczego, chyba to jest przez to, że już rośnie. To nie wiem, czy widzicie na kamerze, ale robi się tak powoli brązowe i to chyba znaczy, że za niedługo będzie ładny kwiatuszek. No to co? To by było na tyle. Jeszcze chciałbym pokazać jeden taki wielki kwiatek, który, no chciałbym go pokazać, ale nie mogę go pokazać, bo kiedy go właśnie miałem, no to nie wiem dlaczego uschnął, dlatego niestety tak się stało. No i tyle. Nic nie zrobimy. Za bardzo uschnął. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze będzie żył. No, jak to, to wam tam podam jakieś informacje, co o nim. No to co, ja już się będę z wami żegnał. Miłej majówki i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!